Witajcie, moi drodzy. Pewnie widzieliście już w Assetto Corsa, że niektóre serwery mają w nazwie A I Drift. I są to nic innego jak boty jeżdżące po trasie, z którymi możecie razem jeździć. A co jeżeli wam powiem, że możecie jeździć sobie sami na single playerze razem ze sobą? W sensie mieć takie rozdwojenie jaźni? Siema, w dzisiejszym poradniku pokażę ci, jak jeździć sam ze sobą w Assetto Corsa. Możecie kleić sami ze sobą pary, możecie się ścigać sami ze sobą, porównywać czasy. Nie potrzebujecie do tego znajomych. Jest to bardzo proste, bo potrzebujecie tak naprawdę tylko jednej aplikacji. No oczywiście oprócz tego, że Content Manager też jest wymagany, ale to nie jest o nim film, więc nie będę o nim wspominał, ale jest wymagany. Także co trzeba zrobić? Trzeba wejść oczywiście do przeglądarki internetowej. Wejść sobie najlepiej na Google'a i w Google wpisać Virtual Steward, czyli Steward Assetto Corsa. No i oczywiście wchodzimy sobie w pierwszy link. Będzie to strona Overtake'a, no ale na tej stronie musicie mieć konto. No i dobra, no to rejestrujemy się. No i taka informacja, zarejestrować możecie za darmo, trzeba na sam dół zjechać i wejść w ten napis Join with Basic Account here. Napis here jest klikalny i zakładamy sobie konto. No dobra, gdy już jesteśmy zalogowani na swoje konto zero kropka dwa a, bo taka jest aktualna wersja, klikamy download. Zapisujemy sobie tego zipa, no i przeglądarkę można już sobie zamknąć. Mamy teraz tego wirtualnego stewarda pobranego, no i co z nim zrobimy? Jak widzicie, kiedy otwieram go, no to już mamy tutaj pliki, więc nie trzeba go otwierać, tylko od razu wypakujmy go sobie, w tym przypadku WinRarem, do folderu, żeby miał folder bezpośrednio i to tyle. Ten plik pobrany można sobie już usunąć i my będziemy bazować tylko na tym folderze, który tutaj mamy. Zanim uruchomicie Virtual Stewarda, odpalmy sobie Content Managera, bo to jest wymagane. Content Manager musi sobie działać w tle, on musi być uruchomiony. No i teraz sobie uruchamiamy normalnie po prostu enterem, dwuklikiem mychy, czymkolwiek naszego wirtualnego stewarda. I teraz musicie określić folder, gdzie macie zainstalowaną Assetto Corsa, no chyba że jest dokładnie taki jak tutaj, no to wtedy nie musicie. Ja mam gdzie indziej zainstalowaną Assetto, więc klikam trzy kropki, no i wybieram sobie miejsce, w którym mam zainstalowaną grę. Zaznaczam folder Assetto, klikam wybierz. No i tutaj tak naprawdę nie trzeba nic zmieniać, no bo folder replayów mam niezmieniony, no i reporty on sobie sam będzie tworzył. No tutaj możecie zmienić, ale nie musicie, to się odnosi do zooma mapy tutaj, którą macie, to nieważne. Klikamy close. On sobie pobrał wszystkie replaye, jakie mamy, bo Virtual Steward, czyli te jazdy samochodami, opierają się na powtórkach, na replayach. To jest nic innego jak replay, czyli zapisana nasza pozycja samochodu, gdzie on się tam poruszał, więc tu są wszystkie replaye, jakie mam. Jak przejdziemy sobie do serwer, no to mamy jeszcze tutaj coś takiego jak Additional Cars i jeżeli tutaj nic nie macie, nic wam nie pobrał, to po prostu zamknijcie Virtual Stewarda Stworzą się pliki, odpalcie go jeszcze raz, dokładnie tak samo. I teraz jak wejdziecie sobie tutaj w Additional Cars, to widzicie, zaczyna się ta lista ładować. Ładuje się dlatego, że pobiera nam wszystkie samochody, jakie mamy zainstalowane w grze. Więc jeżeli macie dużo aut, no to troszeczkę może to potrwać. No chyba że macie szybki dysk, no to wtedy troszkę krócej. Ja już mam wszystkie samochody pobrane, jakie mam zainstalowane u siebie, także dobra. Teraz cofnijmy się do replaya i wybieramy sobie replaya, który chcemy odtworzyć. Czyli gdzie chcemy jeździć tak naprawdę. No mnie interesuje na przykład to Ultimate Speedway Music Park, no i gdzie jeździłem tym E czterdzieści sześć. No to najprościej mi jest znaleźć na przykład szukając po samochodzie, to jest ten samochód, mamy wszystkie replaye, no i mamy jakieś tam zapisane, nie? No to jeżeli nadal nie wiecie, to możecie cofnąć się tutaj do replayów i wziąć po tej nazwie, bo zauważcie, że tutaj ma swoją nazwę S D V B M W cztery sześć trzy trzy zero C I L H D i dokładnie taką nazwę musimy sobie znaleźć tutaj, czyli to nie będzie to, a będzie to, to. Rozsuwamy sobie menu i klikamy Load Replay. I on teraz załadował nam replay, no ale co ja tutaj widzę? No w sumie to nic. No to scrolluję sobie. Proszę bardzo, zeskrolowałem sobie. No i teraz widzę całą tą mapkę, którą mamy tutaj akurat na, na tym polu. I jeżeli nie będziecie tutaj mieli nic, czyli ta trasa nie będzie wam się pokazywać, to nic nie szkodzi, bo niektóre mapy nie mają wgranej minimapki, także nie będziecie tu nic widzieć. Tym się nie trzeba przejmować. No i mamy teraz wgraną tutaj mapkę, nasz replay. I to tyle, jeżeli chodzi o konfigurację tego replaya. Teraz możemy sobie przejść do Players i tutaj po prostu będziemy mieli na liście wszystkich graczy, którzy brali udział w no, tej danej sesji, którą sobie odtwarzamy. Nic tu nie trzeba zaznaczać, nic nie trzeba, słuchajcie, klikać. Tego być nie musi. Ja sobie nie zaznaczę i zobaczycie, że będzie to działać, bo to tylko daje nam pozycję samochodu. Tutaj nic nie trzeba totalnie klikać. Ja sobie mogę zmienić nazwę, e, tego człowieka, no ale nie muszę, bo on pobiera po prostu nick z gry, powiedzmy, nie? Możemy określić, jakim, y, skinem będzie jeździł i tak dalej. Nic nie musicie zmieniać, to zostawiacie tak jak jest, jeżeli nie chcecie nic robić. Przechodzimy dalej do zakładki serwer i teraz sprawa wygląda tak, że to tworzy nam taki wirtualny serwer. To jest nadal single player, ale to musi być odpalone na serwerze z uwagi na to, że no mamy kogoś jeszcze oprócz siebie. Single player to tylko my i nikt więcej, nie? Ale jeżeli chodzi o replay, to on tworzy nam wirtualny serwer. Jak chcecie jeszcze jechać czymś swoim, na przykład jakieś inne auto dodać, no to musicie sobie tutaj wybrać, nie? Dajmy na to, nie wiem, wezmę sobie Audi, no i zaznaczę sobie, nie wiem, Audi R osiem L M S Ultra. No i teraz na liście mam jeszcze dodatkowe L M S Ultra i będę mógł sobie wybrać ten samochód, jak będę chciał wejść do gry. No ale tego nie chcę, ja będę chciał jechać tym Super Drift E czterdzieści sześć trzy trzy zero, to sobie go dodałem do listy i to tyle. I tutaj tak naprawdę nic nie musicie zmieniać, to jest ustawienie waszych portów, możecie ustawić sobie pogodę, czas dnia, poszperajcie tymi ustawieniami, możecie ustawić przyczepność trasy, no tak jak na serwerze, nie? Kopia ustawień z gry po prostu i tyle.
Ja tu nic nie zmieniam, mnie to nie interesuje. Klikam Start Server. No i jak widzicie, stworzył mi się wirtualny serwer na moim wirtualnym, lokalnym adresie I P sto dwadzieścia siedem zero zero jeden i z tym portem, który jest tutaj określony. Także nie musicie go zmieniać, to po prostu będzie działać. I teraz jak na niego wejść? Pierwszy raz, gdy sobie go odpalacie, no to klikacie po prostu sobie nazwę Virtual Steward. I teraz wam się pokaże tutaj. No jak się wyświetli błąd, to po prostu kliknijcie try again i to tyle. No i wam się pokazuje tutaj. I jak widzicie, jest to auto, które ja sobie wrzuciłem tutaj na listę, nie? A są dlatego dwa, że ten ziomek z replaya, czyli ja starszy, jeździ dokładnie takim samym samochodem, dlatego mam po prostu dwa do wyboru. No i to tyle tak naprawdę. I jeżeli teraz chcecie sobie wchodzić już bezpośrednio z Content Managera, nie klikając tutaj, to możecie dodać sobie go do ulubionych i wtedy jak wejdziecie w zakładkę online ulubione, no to on tutaj będzie na, na, na tej liście, nie? Bo sobie go dodaliście, możecie kliknąć join. No dobra, to ja klikam join. No i okej, ja już jestem, słuchajcie, swoim samochodem tutaj w grze, e, także jak widzicie, normalnie mogę się poruszać i to będę ja, to sobie jeżdżę. A mój samochód z replaya, halo, gdzie on jest? No on jest tutaj. I on się zapada pod ziemię. A dlaczego? Bo nie odpaliłem jeszcze replaya, więc ten samochód, dopóki ja nie uruchomię replaya, nie ruszy. A ta pozycja, w której on się teraz znajduje, to jest pozycja po prostu początku tego replaya, tej mojej powtórki. Więc jak ja sobie na przykład dam o taki ekran, żebym wszystko widział i ja sobie przejdę do tego mojego wirtualnego stewarda, to teraz widzicie, tu na górze mamy takie dwa paski. Ten górny pasek to jest ogólnie pasek całego, całej powtórki. O, i widzicie, jak ja sobie ruszam tym paskiem, no to ten samochód się rusza no w stosunku do tego, co zostało nagrane, nie? Więc ja mogę sobie dokładnie tak jak podczas replaya nim kontrolować. Ale na przykład, powiedzmy, mamy bardzo długi replay, ale ja chcę sobie odtworzyć tylko jeden przejazd. No to szukam tego przejazdu, nie? Powiedzmy, on będzie... Tu się kończy replay. O, powiedzmy tutaj startuje, on sobie jedzie, jedzie, przejeżdża całą trasę i to koniec. No więc teraz nie muszę odtwarzać całego tego replaya, nie muszę czekać od samego początku, tylko tą zieloną strzałką mogę sobie ograniczyć długość tego replaya. Jak widzicie, ta kreska na dole się już zmniejsza. No ta kreska na, na górze to jest nasz cały replay, a ta kreska na dole to jest tylko ten replay, który będziemy odtwarzać, czyli nasz ucięty na przykład. No to ja się cofnę do początku. O, interesuje mnie sam początek, jak on dojeżdża. Ustawiam sobie to jako początek i widzicie, ta kreska już mi się cofa w lewo. O, i teraz on przejeżdża całą trasę, przejeżdża, przejeżdża i powiedzmy dotąd chcę mieć ten replay, jak on sobie już zjeżdża tutaj. No więc zaznaczam końcową wartość. Cyk. I tylko ten fragment będę miał widoczny w grze. I teraz jak ja kliknę sobie początek tą strzałką, tą strzałką, tym polem, przesunę się do samego początku, kliknę play, No to moja postać będzie sobie już jeździć. I to tyle tak naprawdę, słuchajcie. I teraz odtwarza wam się replay. Macie normalnie hitboxy z tym samochodem, z tym B M W. E, tutaj jedyne co to się dźwięk buguje, no ale to akurat jest najmniejszy problem, bo powiem szczerze, mi nie zależy na, na dźwięku, żebym słyszał. Jak widzicie, wszystko działa. Normalnie widać dym spod opon, e, tego B M W, którym jeździłem, bo ja to wcześniej nagrałem. No i normalnie wszystko widać, możecie się teraz doklejać i z tego zrobić sobie drugiego replaya i na przykład wrzucić to na TikToka. Nie potrzebujecie się łączyć ze znajomymi, możecie sobie tak potrenować, ja tak będę trenować na przykład do zawodów D C G P, gdzie nagram sobie jakiś fajny przejazd, czasami nagram sobie jakiś gorszy przejazd albo trzy pod rząd, no i będę sam do siebie się doklejał. To jest dobry sposób na trening. No i teraz co? No i teraz on się dojedzie tutaj do końca i tu się skończy mój replay. I on co zrobi? On nic nie zrobi, bo po prostu zniknie. No i teraz jak chcemy jeszcze raz przejechać, no to cofamy się z powrotem do tego Stewarta. Możemy pauzować, nie musimy. Ja sobie cofam go na początek. No i zaczynamy zabawę jeszcze raz. No i tak możecie w kółko i w kółko i w kółko, aż wam się nie znudzi. I to tyle tak naprawdę. Ja w opis wam wrzucę parę moich nagranych replayów na różnych trasach. Wrzucę wam oczywiście jeszcze linki do tych modów, które będą wymagane, czyli paczki samochodów i trasy. No i będziecie mogli sobie podoklejać się do mnie. Wrzucić moją powtórkę do tego programu i możecie takie nagrania, e, które, słuchajcie, zrobicie i fajnie się jakoś dokleicie do mnie, wysłać do mnie na maila. Link macie w opisie oraz teraz na ekranie. Ja sobie przejrzę i kto wie, kto wie, może z tego jakiś odcinek powstanie. No ale to zobaczymy. Najpierw dostarczcie mi takie nagrania, dlatego ważne, żeby oglądać filmy do końca, bo ktoś, kto nie obejrzał, e, do tego momentu, e, no to nie wie o tym, że może mi dostarczyć takie nagranie. Tymczasem mam nadzieję, że poradnik się podobał, że wszystko rozumiecie. Jeżeli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy stoi dla was otworem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli pomogłem, zostaw mi łapkę w górę, żeby pomóc w rozwoju. Trzymajcie się. Cześć!
What?